Co pan chciał powiedzieć w ostatnim słowie?
W ostatnim słowie chciałem powiedzieć, że tak jak pani prokurator powiedziała, że są różne dofinansowania, które idą w moją kieszeń, to wcale tak nie jest, ponieważ to wszystko idzie na maszyny i na sprzęt, który potem ten, a tak jeszcze, który potem wykorzystuję na polach, żeby właśnie było mniejsze zanieczyszczenie i jeszcze do tych nieszczęsnych krów, które pani prokurator bardzo się mnie czepiała, że nie wyprowadzam tych krów. No właśnie wcale nie ma takiego rozporządzenia, że muszę je wyprowadzać, a w ogóle niech pani prokurator pomyśli, jaka to by była katorga dla tych krów, gdyby tak w 38 stopni miałbym je wyprowadzić na łąkę, która jest cała odkryta. To gdzie, co one by wtedy przeżywały? To nie jest jak my, że się schowamy do cienia, tylko one cały czas by stały na tym słońcu. A tam mają super w cieniu, przewiewną oborę, mają cały dostęp wody, do świeżej wody. Codziennie jeździmy po wywar, żeby te krowy miały jak najlepszą. Kiszonka, wszystko jest w 100% przygotowane dla tych krów. Dziękuję.